W dzisiejszym wydaniu Wieści z Ratusza zobaczymy nowy parking przy ulicy Kopernika. Pokażemy, jak świętowaliśmy jedenastego listopada. Zaprosimy na teatralny tygiel oraz wystawę litografii Marka Chagalla do Oświęcimskiego Centrum Kultury. Powiemy o meczu charytatywnym Małej Orkiestry Wielkiej Pomocy, a także zachęcimy do udziału w projekcie Bezpieczny Maluch. Parking przy ulicy Kopernika jest już gotowy. Od dwudziestego drugiego listopada mieszkańcy będą mogli korzystać z nowych miejsc parkingowych.
Oprócz tych dużych inwestycji, które realizujemy w mieście, dotyczące dróg czy innych obiektów, które mają znaczenie takie szersze, realizujemy też wiele postulatów mieszkańców właśnie wewnątrzosiedlowych. I już w tamtym roku zrealizowaliśmy przecież na osiedlu Chemików bardzo dużo inwestycji, szczególnie w obszarze ulicy Tysiąclecia. Teraz realizujemy tutaj kolejne przedsięwzięcie, jakim jest właśnie poszerzenie tej możliwości parkowania dla samochodów i też oczywiście te kwestie związane z chodnikami, z zielenią. Ta zieleń tak naprawdę zostanie dopiero urządzona wiosną w przyszłym roku. I to jest ta też, myślę, rzecz, która jest oczekiwana przez mieszkańców. Ona zdecydowanie poprawia też ten standard, jakość, nie tylko w kwestiach tych funkcjonalnych, użytkowych <laughs> związanych z możliwością parkowania, ale też, myślę, przede wszystkim porządkuje przestrzeń publiczną. Planujemy w następnym roku kolejne przedsięwzięcia. Będziemy chcieli zrobić chodniki przy ulicy Powstańców Warszawy na osiedlu Zasole, ale też tutaj myślimy o kolejnym etapie właśnie w rejonie ulicy Kopernika, bo tą część, którą wykonaliśmy, to jest pierwszy etap. Mamy określony projekt, który zakłada także realizację parkingu z drugiej części przy budynkach ulicy Kopernika, więc te plany są też już uwzględnione i przygotowane. Oczywiście, tak jak powiedziałem, jest to realizacja tych postulatów zarówno mieszkańców, rad osiedlowych, ta poprawa standardu życia i, i chcemy, żeby właśnie ona była równomierna we wszystkich częściach naszego miasta.
Obok parkingu na dwadzieścia cztery miejsca postojowe przebudowana została sieć energetyczna, wodociągowa, kanalizacja deszczowa oraz oświetlenie uliczne. Dodatkowo po północnej stronie bloku oznaczonego numerem cztery wybudowano chodnik. Inwestycja kosztowała blisko osiemset tysięcy złotych. Narodowe Święto Niepodległości jedenastego listopada oświęcimianie świętowali wspólnie. Najpierw podczas mszy świętej za ojczyznę w Sanktuarium Matki Bożej Wspomożenia Wiernych. Później pamięć przodków walczących o wolną i niepodległą Polskę przywołali podczas biało-czerwonego przemarszu ulicami miasta. Kolumnę otwierała dwudziestometrowa flaga, którą niosły dzieci wspólnie z rodzicami. Samorządowcy z województwa, miasta, powiatu i gminy złożyli kwiaty na pomniku Niepodległości.
Główna część uroczystości odbyła się na placu Tadeusza Kościuszki. Przybyli na nią obok samorządowców posłowie, kompania jedenastego Batalionu Lekkiej Piechoty Wojsk Obrony Terytorialnej, delegacje placówek, instytucji, szkół, organizacji i stowarzyszeń. W trakcie ceremonii wciągnięto flagę na maszt i odśpiewano hymn Polski.
Biało-czerwona łączy Polaków. W tych dwóch barwach zawiera się nasza historia, tożsamość, nasza teraźniejszość i nasza przyszłość. Patrząc na Państwa, na uczestników patriotycznej parady, można powiedzieć, że Polska jest w naszych sercach. Że spotykamy się, bo dla nas największą wartością jest wolność i niepodległość. Jak powiedział pewien filozof, ojczyznę kocha się nie za to, że jest wielka, ale za to, że jest własna.
Delegacje złożyły kwiaty przy grobie nieznanego żołnierza. W całym mieście było pełno świątecznych akcentów i biało-czerwonych barw. Mieszkańcy miasta mieli wiele możliwości do świętowania sto piątej rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości. Było miasteczko patriotyczne, bieg jedenastka na jedenastego listopada. Muzeum Zamek i Ratusz zaprosiło do zwiedzania historycznych ekspozycji, wieży zamkowej i tuneli, a Oświęcimskie Centrum Kultury na projekcję polskich filmów. W Oświęcimskim Centrum Kultury trwają prezentacje artystyczne w ramach dziewiątego Tygla Teatralnego. Za nami już występy teatru działającego przy Zespole Szkół Zawodowych Towarzystwa Salezjańskiego, kabaretu Czarna Rękawiczka oraz grup z Alwerni i Kóz.
Jesienią prezentujemy teatry amatorskie z Oświęcimia, okolic, regionu. To wydarzenie trwa już od poniedziałku, natomiast na najbliższy weekend i kolejny wtorek chciałam zaprosić na trzy spektakle.
Warto więc skorzystać z takiej możliwości i zajrzeć w weekend do O C K, aby obejrzeć spektakl Gwałtu co się dzieje w wykonaniu artystów Teatru Ludowego Tradycja w Alwerni oraz Monte Carlo, przygotowany przez grupę teatralną Scena Zasole z Osiedlowego Domu Kultury.
Na oba te spektakle wstęp jest wolny, odbywają się w sali widowiskowej. Natomiast na kolejny wtorek, na dwudziestego pierwszego listopada zapraszam na wyjątkowe wydarzenie, które wieńczy dziewiąty tygiel teatralny. Jest to spektakl Sędziowie według pióra Stanisława Wyspiańskiego. Jest to ostatni dramat, który napisał Wyspiański. Ten spektakl zostanie wykonany przez Teatr imienia Aleksandra Fredry z Gniezna.
Artyści przyjadą do nas z tą prezentacją w ramach projektu Teatr Polska, w którym Oświęcimskie Centrum Kultury też bierze w tym roku udział.
O C K zaprasza też do Galerii Tyle Światów, gdzie do dwudziestego szóstego listopada prezentowana będzie wystawa litografii Marka Chagalla pod tytułem Biblia dwa. Ilustracje do Biblii.
Jest to grupa dwudziestu czterech litografii wykonanych na oryginalnych matrycach przygotowanych według rysunków Marka Chagalla. Ten cykl powstał w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym na zamówienie czasopisma La Verve francuskiego, które słynęło z tego, że publikowało oryginalne grafiki artystów. Goszcząc na naszej wystawie zapewne przypomną sobie Państwo w pamięci różne obrazy, z którymi być może zetknęli się Państwo wcześniej tego artysty i będzie to bardzo miłe spotkanie właśnie u nas w Oświęcimskim Centrum Kultury. Serdecznie zapraszam.
W sobotę osiemnastego listopada w hali lodowej odbędzie się wielki charytatywny mecz hokejowy. W tym roku znani i lubiani artyści zagrają z drużyną przyjaciół Małej Orkiestry Wielkiej Pomocy dla sześcioletniego Kajtka z Nowej Wsi, chorego na guza mózgu. Tradycyjnie obok sportowej rywalizacji będzie wiele atrakcji dla widzów.
Pomoc przeznaczona będzie dla sześcioletniego Kajetana Polaka, który jest moim synem i choruje na guza mózgu. W dwa tysiące dziewiętnastym roku wykryto u niego właśnie tą chorobę. W tym roku syn przeszedł wznowę choroby, która została wykryta w marcu. Była to wznowa, która została ulokalizowana na kręgosłupie. I tegoroczne zebrane środki na tym meczu będą przekazane na subkonto Fundacji Kajetana, dzięki którym będziemy mogli wykonać badania molekularne, aby pomóc mu w leczeniu.
W tym roku mamy bardzo mocną drużynę. Drużyna jest, drużyna składa się z samorządowców, z dyrektorów szkół, z ludzi, którzy na co dzień nas wspierają, pomagają fundacji w organizacji tego meczu, na których można liczyć. Mocna ekipa, bardzo dobra, jeśli chodzi o umiejętności. Zapraszam w sobotę, będziecie Państwo mogli się osobiście przekonać, że to naprawdę jest to, co, to, co powinno być w hokeju.
To już dziewiąta edycja tego wydarzenia. My zawsze co roku staramy się, aby było mnóstwo atrakcji i w tym roku również nie zawiedliśmy. Mamy świetnie przygotowany program. Dbamy o to, aby na trybunach nikt się nie nudził. Będą liczne atrakcje, animacje dla całych rodzin, będzie mnóstwo stoisk gastronomicznych, ale będzie też wiele, wiele nagród do zdobycia podczas tego meczu. Są to nagrody, gadżety sportowe z autografami sportowców, ale też różnego rodzaju cenne nagrody, rowery, sprzęt domowy, meble do nabycia, będą też nagrody muzyczne, na przykład mamy świetny zestaw autorski Sanah z autografami. Tych nagród dzięki naszym darczyńcom jest naprawdę w tym roku bardzo dużo i cieszymy się.
I zapraszamy wszystkich, bo na pewno nikt się nie będzie nudził. Serdecznie zapraszamy do wspólnej zabawy. Widzimy się w sobotę o godzinie siedemnastej.
Mamy jeszcze specjalne zaproszenie dla przyszłych rodziców. dwudziestego czwartego listopada w ramach kampanii Bezpieczny Maluch w Oświęcimskim Centrum Kultury odbędą się bezpłatne warsztaty dla kobiet w ciąży i ich partnerów.
Warsztaty Bezpieczny Maluch są poświęcone bezpieczeństwu i pierwszej pomocy. Na nich uczymy, w jaki sposób udzielać pierwszej pomocy niemowlakowi w przypadku zakrztuszenia, bezdechu oraz utraty przytomności. Uczymy rodziców, jak prawidłowo zamontować fotelik w samochodzie, a dziecko w foteliku, żeby zapewnić mu maksimum bezpieczeństwa. Na warsztatach Bezpieczny Maluch rodzice dowiedzą się, w jaki sposób należy udzielać pierwszej pomocy kobiecie w ciąży. Uczymy rodziców, jak prawidłowo zamontować fotelik w samochodzie, a dziecko w foteliku, żeby zapewnić mu maksimum bezpieczeństwa.
Początek warsztatów o godzinie siedemnastej. Rejestracja na stronie bezpieczny maluch kropka p l.